Hej Wam, to będzie taki przedświąteczny vlog. Ja właśnie sobie popijam moją drugą kawkę. Ta jest taka na słodko caramel toffee, bardzo dobra. W mojej szklaneczce. Mm, z AliExpress. Nie była tania, ale warto. Zobaczcie, jaka piękna. I tak, mam urlop od wczoraj. Legalnie. I tak, pomyłam okna już, tak mniej więcej. Porządki się zaczynają. Jutro myślę, posprzątam całą chatę, że przed wyjazdem, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Wigilię jedziemy do Polski w piątek rano. Mam nadzieję, że zajedziemy tak na szesnastą, a jak nie, to będziemy takimi gośćmi, ym, jak to się mówi? Niespodzianką. Taką, jak nie, to dojedziemy w pierwszy dzień świąt, ale też będzie super tydzień w Polsce, będzie super wspaniały, zobaczymy swoich bliskich. Może coś nagram, zobaczę. Bardziej lubicie oglądać Diamond Painting niż takie vlogi, ale od czasu do czasu nagram, bo teraz nie mam czasu wyklejać, bo robię coś znacznie fajniejszego. Za chwilę Wam pokażę, ale nie o tym mowa. Mam nadzieję, że już jesteście przygotowani do świąt. Choinka ubrana. U mnie taka z trzema bombkami, ale jest. Lampki są, więc dobrze. Kupiłam parę reniferów krasnale z tamtego roku, strojek zrobiłam. Może Wam za chwilę pokażę. I tak podlewam kwiatki już powoli, żeby jak wyjadę, było wszystko dopięte na ostatni guzik. No i porządki się zaczynają. Także ten... Nie wiem, coś miałam Wam powiedzieć, ale widzicie? Zaczęłam gadać i wyszło mi z głowy, więc dokończę swoją kawkę i na pewno się do Was odezwę. Zobaczcie moje pobojowisko, tak to wszystko wygląda. A mianowicie składam zestaw taki. O, możecie zobaczyć, już Wam pokazuję. To jest Garden House, zakupiony oczywiście nigdzie indziej jak w Action. I powiem Wam, że to jest y, piękne. Sami zobaczcie, tutaj takie mini roślinki są. Trochę się z nimi namęczyłam, ale udało mi się je zrobić. Tutaj są kolejne skrzynki, czekają aż wyschnie klej, żeby mogła robić dalej. Tutaj są kolejne kwiatki do roboty. Tutaj cała instrukcja, jak to wygląda, ale zobaczcie, o, czekajcie. Zobaczcie tutaj, jakie cuda już zrobiłam. To są normalnie książeczki takie piękne. One są, wiecie, w środku mają kwiatki. Można je zobaczyć, obejrzeć. No takie to jest słodkie, że normalnie zakochałam się w tym. To jest jeszcze jedna książka. Zobaczcie, jakie to jest piękne.
Cieszę się, że mam teraz urlop i mogę sobie to na spokojnie tutaj zrobić. Wiecie, nie pędzimy od razu do Polski, tylko mam czas, żeby to zrobić, chociaż nie powiem, bardzo bym chciała już jechać do rodzinki. Ale fajnie jest się skupić na sobie i porobić coś fajnego. Tu są kolejne takie ala książki. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Doniczka, tutaj jest krzesełeczka. Zobaczcie na te krzesełeczki, jakie one są śliczne, piękne. Ciężko je było skleić. Tutaj mam mm, złamane, no ale udało mi się to naprawić. Wszystko jest tak dopracowane, że po prostu aż się dziwię, że to jest, można to kupić w Action. Gdzie teraz mi nie chce stać. Tutaj mam stoliczek taki piękny. Tutaj musiałam gumką sobie zategować, żeby, żeby się trzymało. No zobaczcie, jakie cuda. Nawet kwiatki są w takim tym. I to wszystko trzeba ręcznie wykleić, co nie powiem, nie jest zbyt proste, ale daje radę. Tutaj są kwiaty takie w doniczkach. Już wszystko gotowe. Zrobiłam sobie tutaj dewastację. Zobaczcie na tego, jaki piękny. Tutaj jest takie te, tu też mi się klejem ubrudziło, ale z tej strony pięknie wygląda. Takie coś. Tutaj mebelki, to sobie wszystko, już, to już wszystko zaschło i czeka na dobre czasy. Tu jest jeszcze komoda, w której trzeba wepchnąć tamte światełka. Nie wiem, jak mi się to uda, ale mam nadzieję, że to się uda. Drzwiczki. No to jest takie rozczulające, że po prostu zakochałam się w tym. Nawet te klameczki, to wszystko trzeba samemu przykleić, wszystko trzeba zrobić od zera, powycinać, poskładać. No i tak powinna się prezentować całość. Powiem Wam, że jak znajdziecie ten zestaw, on coś chyba kosztuje około pięćdziesiąt złotych w Polsce, tak myślę, bo ja tu dałam piętnaście euro za niego. No to tak w granicach pięćdziesięciu sześćdziesięciu euro myślę, że to tak będzie. Coś tego typu. Ale czy to nie jest piękne? To jest tak słodkie, cudowne, że ja się w tym zakochałam. Ale już Was nie zanudzam. Ja sobie tutaj jeszcze trochę powyklejam, porobię i odezwę się do Was. Bye! Okej, przyszła pora na śniadanie, obiad i będę zajadać pysznego precla z masełkiem, z serkiem i szyneczką. Coś pysznego. Mandarynki oczywiście, zdejmę je sobie. I deserek czekoladowy, kupiony w Pennym. Też pyszny, bardzo dobry, polecam. Także życzę sobie smacznego i zajadam.
Oczywiście jak przystało na mojego vloga, nie może się obejść bez, bez polecajki książkowej. Tym razem czytam Słowiańska Wiedźma, rytuały, przepisy i zaklęcia naszych przodków. Kolejna książka o czarownicy. Wiem, zwariowałam na tym punkcie, ale podoba mi się ta tematyka i lubię czytać książki tego typu. Zobaczcie na nią, jaka jest piękna. Kolejna książka z serii do pokazywania, do, wiecie, do położenia gdzieś w jakimś miejscu, żeby było ją widać, bo naprawdę tutaj te zwierzątka są takie jakby wypukłe pod palcem troszeczkę. Ta sowa jest taka śliska. Wykonanie piękne. Mówię, kolejna książka nawet na prezent komuś, kto lubi takie klimaty. Jest po prostu cudowna. Ja jestem już na stronie sto siedemdziesiątej siódmej i będę czytać Gromnica, Candlemas, czy coś tam, no, wieczór lutowy, coś takiego. Dziś wieczorem przeczytam kolejne dziesięć dwadzieścia stron. O, zobaczcie. Piękna książka. Jak najbardziej polecam. Także tak, moja polecajka książkowa. Nie może się obyć bez tego. Nie wiem, czy coś będę jeszcze pokazywać ciekawego, ale do zobaczenia. Z racji tego, że nagrywam vloga, a właśnie przyszedł kurier, pokażę Wam, co zamówiłam ostatnio ciekawego z marki tej Rewu, Revule, Rewu? Nie, nie wiem, jak ją czytać, ale lubię tą markę. Mam już y, z tej marki peeling taki y, drobnoziarnisty, fajnie się sprawdza, ładnie pachnie i postanowiłam, że sobie zamówię takie oto nowości i tam coś fajnego, dla którego zrobiłam to zamówienie, ale to, wiecie, weszło dodatkowo, jak, jak to baba wyjdzie na sklep, siedzi i tylko dokłada do tego koszyka. No więc zaczynamy. Pierwszym, pierwszą rzeczą są to maseczki takie ym, jakby szybkie, takie wiecie, no nie wiem, jak wam to powiedzieć. Tutaj chyba piszę, że takie maska, że myjesz twarz, to jest maseczka, ją się chyba trzyma ileś tam sekund na twarzy i później zmywa. Coś takiego mam na próbę zieloną herbatę i owoce jakieś, owocowy koktajl. Coś takiego, jestem ciekawa, jak to się będzie prezentowało. Kolejną rzeczą mam taki y, cleanser, cleanser, coś takiego, też grejpfrutowy. Tak, na przetestowanie wzięłam. Kolejną rzeczą jest też coś do mycia twarzy arbuzowe. Mam nadzieję, że będzie pięknie pachniało. Też to jest jakaś nowość.
Następną rzeczą jest serum z papai. Ogólnie te nowości były arbuzowe, papajowe i kiwi. I tak kiwi, papaja i ten był ten żel do mycia. Kiwi, papaja i arbuz było to serum, ale ja sobie wzięłam papaję, żeby wziąć każdy owocek. I tutaj mam właśnie kiwi, coś taki liquid pod oczy. Mam nadzieję, że się fajnie sprawdzi. I z każdego owocka wzięłam sobie coś, bo jakaś taka seria owocowa wyszła, a tutaj zobaczcie, co mam. Dlatego zrobiłam to zamówienie, bo tylko na tej stronie była ta paletka. Ale zobaczcie, jaka ona jest piękna. Butelka strzela znowu. Zobaczcie, jakie cudo. O, tutaj mnie zobaczycie. I to jest takie trójwymiarowe jakby. Jakie to jest piękne. No normalnie do mojej kolekcji paletek z Disneya sprawdzi się idealnie. To jest ta marka, jakbyście byli zainteresowani. I tak, pierwszą paletkę mam nie z księżniczkami Disneya, tylko z Kubusiem Puchatkiem. Także tak. O, tu moje zamówienie, to nie będziecie oglądać. I y, często w tym sklepie Pink Panda, jeśli zrobicie zakupy tam od jakiejś tam kwoty, chyba bodajże trzydzieści dziewięć euro trzeba było wydać. I dostaje się zawsze y, taki, taką paczuszkę i tu są takie gratisy jakby. I ja zazwyczaj tak, wiecie, dochodzę do tego trzydziestu dziewięciu euro i mam taką paczuszkę. I oto co w środku było. Ja sobie już to otworzyłam wcześniej. Ale co stąd? Pusto, pusto. I tu jest zazwyczaj pięć, cztery, pięć rzeczy. I tym razem była maseczka taka, y, z Friendsów. Nie oglądałam tego serialu, nie wiem. Nie interesuje mnie, ale maseczka bardzo fajna. Joe, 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 coś takiego. Y, pomadkę z Wibo dostałam, bo tutaj są produkty ogólnie polskie, słowackie, ukraińskie chyba, no i ogólnie takie Makeup Revolution najwięcej tam jest. Także Wibo jest. Wibo jest polskie chyba, z tego co się orientuję. Gdzie wyprodukowa-, wyprodukowano? Nie. Made in P R C. Czyli byłam w błędzie, że Wibo jest polskie. Taka pomadka w takim kolorze. Nie otwieram, bo mam już. Ją dostałam w poprzednim takim, wiecie, boksie, co zamówiłam. Tutaj słodziutkie, bananowe takie mini blenderki z Lovely. A Lovely jest... Gdzie to wyprodukowane jest? O, widzicie, to jest z Polski, czyli Lovely jest polskie. I tutaj zobaczcie na ten cień, jaki on jest błyszczący, po prostu coś pięknego.
Jeszcze go nie otwierałam. I tu jest jeszcze coś ładnego. Ta paletka, taki gratis. Ostatnio miałam z motylkami, chyba Wam pokazywałam w którymś vlogu. A teraz gratis dostałam taką. Ona jest tak pikowana ładnie. Na święta teraz na makijaż będzie jak znalazł. Ale otworzę jedną ręką. Otworzę. I zobaczcie, też takie kolory uniwersalne. Można z nich zrobić super świąteczny makijaż. Z tym bordowym szczególnie i z tym tutaj brokatowym. Widzieliście mnie tam, a kuku. <laughs> Także tak. I to by było na tyle. O. Taki, taka wstawka, co ciekawego kupiłam. No i oczywiście jeszcze Wam tutaj zrobię A S M R. Zobaczcie, ile, ile tutaj mam do strzelania. Teraz będę siedziała, chillowała i strzelała. A zobaczcie na tą wielgachną. O! To jest jak normalnie mój palec, takie to jest duże. Uwielbiam to. Do zobaczenia za chwilę. Bye. Hej, pokazuję Wam się jeszcze na chwilę. Żebyście mnie zobaczyli, nie zapomnieli czasem, jak wyglądam. I powiedz, powiedzcie mi, jak Wam się podobał mój filmik z diamond paintingiem na telefon. To była taka nowość. Znalazłam to od niedawna i powiem Wam, że wciąga. Mam jeszcze coś nowego. Mm, coś w podobie do diamond paintingu, ale na razie nie będę Wam zdradzać. Te-, też Wam może pokażę w ten sposób, jak ten diamond painting na telefon. Bo właśnie chcę coś innego spróbować. Nie wiem, czy Wam mówić, czy nie. Jak mi się uda to kupić w Polsce, to Wam pokażę. Trzymam kciuki, żeby mi się udało, żebym miała zapał, żeby to zrobić. To będzie coś, coś innego, ale podobnego do diamond paintingu. Kto się domyśla, co to może być? Dajcie znać, piszcie. No i tak, już się robi tak dosyć szaro, ciemno. Mamy coś koło godziny piętnastej, myślę. Chyba tak, coś koło tego. Co ja będę teraz dopijać moją trzecią kawkę. Będę czekać na mojego mężulka, aż wróci z pracy, zjemy kolację. No i co? Kolejny dzień za nami. Może coś jeszcze nagram, a może nie. Zobaczymy. Pogadałabym sobie tak z wami, bo nie mam z kim pogadać za bardzo. To tak do was pogadam. Bicka napinam. No nic. Będę kończyć. Jak coś nagram, to nagram, a jak nie, to będzie taki krótki filmik. Możecie zobaczyć jeszcze tutaj, y, moje zamówienie z Pink Pandy. To będzie taki, taka wstawka, y, wcześniejsza, albo nagrywałam ją, bo wtedy vloga nagrywać, ale nie nagrałam i tutaj to wstawiłam.
Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Tam mogę mieć inne paznokcie niż teraz, bo na święta będę robiła jeszcze inne. Może dam Wam taką relację. Sama robię paznokcie, więc może coś nagram, a może nie. I skończę to gadanie. Do zobaczenia. Bye!